To oczywiście też jest te nowe budynki. To zostało wszystko wypalone, zniszczone i tego. Od tutaj, od tej pierzei, aż tam dalej jak te budynki. Wszystko zostało ten przez Sowietów. <clears throat> Jak jeśli przychodzę, przyniosę zdjęcia, to takie nie widziałeś na oczy. Ten blok, a tu, gdzie ten, gdzie ten pawilon, była najstarsza kamienica w Bytomiu, średniowieczna. Gorywody, kamienica Gorywody. To są te kamienice z Gorywodów. To była kamienica. Mam to na, na, na zdjęciach. Ją pierwszą wyburzyli, później wyburzyli te dwa i postawili ten blok. <clears throat> Ursyn Niemcewicz, śpiewak operowy opery bytomskiej. Marek u niego był na Bronnie. Żyd, no ma Żyd, Żydem jest właściwie. Ma menory. Chodź, tam stoją w oknie menory, zobaczysz.